Jana 15:9 Jezus powiedział: jak mnie ukochał Ojciec, tak ja was ukochałem.
I have loved you just as the Father has loved me. Abide in my love. Now, abide means to live, dwell, and remain.
Trwajcie w mojej miłości. Trwajcie znaczy tutaj żyjcie, mieszkajcie, pozostawajcie.
I love that word, abide. If you abide in me, if my word abides in you,
Uwielbiam to słowo. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi obfity owoc, bo beze mnie nie jesteście w stanie nic uczynić.
you can ask what you will and I'll do it. But apart from me, you can do nothing. That's in John 15.
Jana 15:5.
So he said, I love you. Now abide in my love.
Jezus powiedział: kocham was, a wy trwajcie w mojej miłości. Jezus pozwalał miłości Boga, swojego Ojca, przepływać do Niego i przez Niego.
Jesus was letting God's love, his Father's love, flow to him and through him. See, you can't love anybody else if you have not received God's love.
Widzicie, nikt nie może kochać drugiej osoby, dopóki nie przyjął Bożej miłości, a kiedy już to zrobi, posłuchajcie uważnie, kiedy już to zrobi, to zaczyna kochać samego siebie,
And when you receive God's love, now listen to me very carefully, when we receive God's love, then we love ourselves. Not selfishly, but in a healthy way.
nie samolubnie, ale w zdrowy sposób. Bo najlepsze, co możemy dać innym ludziom, to zdrowych, poskładanych, pewnych siebie nas.
Because the best gift that you can give the world is a healthy, together, secure, confident you.